Siemanko widzowie, mam swój drugi kanał. Odkryłem, jak mogę powrócić na Szymixa i mam jeszcze inny kanał, więc będę chyba nawet 3 filmy na jeden dzień wrzucał na te kanały. Już wam pokażę. Molokita 2. Tak się to oczywiście nazywa. Dałem sobie profilowe takie. Jak zwykle głupie. I no, jestem podekscytowany. <coughs> A, bo nie ma żadnych treści, to dlatego nie pokazało chyba. Więc chciałem wam powiedzieć, zostaw łapę w górę i suba, bo lecimy na drugim kanale już. Po moje pierwsze 50 subów na Molokita 2 i chyba zmienię nazwę Szymix na Molokita 3. Więc mam nadzieję, że wam się takie coś oczywiście będzie podobać. Jeju, ile osób mi nagle weszło na kanał, ja już nie wiedziałem. Dobra. Molokita 2. Za niedługo pojawi się pierwszy film. Więc wbijajcie oczywiście za niedługo, jak będziecie oczywiście umieli to znaleźć. A w sumie na telefonie się to było. <clears throat> Ale chyba dopiero jak będzie jakaś treść, to mi się to pokaże. Ale jestem podekscytowany. Jestem mega podekscytowany. Nie. Na ten kanał oczywiście też wbijajcie. Tylko byłoby mi miło, jakbyście też na Molokita 2 wrócili. Jakie wrócili? Przyszli. Dobra, muszę najpierw wrzucić jakąś treść. Oczywiście jakaś informacja, mam nadzieję, że wam jakaś informację wam dam. Wiem, że jest 1100 subów. Za niedługo jak kupię czekoladę, to zrobimy ten słynny trend z TikToka. Obiecuję na mały paluszek. Jak nie dzisiaj, to jutro. Ale jakbym nawet jutro nie zrobił, to zrobię na pewno za jakiś czas. Ja życzę wam miłego dnia i szukajcie Molokita 2, bo tam też mam nadzieję, że wam się filmy będą podobać. Bo dużo ich już wyprodukowałem. Będzie.